Przy ulicy Wilardczyków siedemnaście w Wałbrzychu powstała nowa hala produkcyjno-magazynowa o powierzchni pięciu tysięcy metrów kwadratowych. To inwestycja Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Jedna z wielu na południu Dolnego Śląska.
To jest miejsce, gdzie lokalni przedsiębiorcy, ci, którzy tutaj zainwestują, którzy stworzą tu miejsca pracy, będą mogli po pierwsze robić dobry biznes, ale także stwarzać dobre miejsca pracy, dobrze płatne, inteligentne w kontekście wykorzystania nowych technologii właśnie tutaj, lokalnie w Wałbrzychu.
Takie inwestycje mają pomóc tworzyć miejsca pracy na południu regionu. Zainteresowanie wynajęciem hali produkcyjno-magazynowej jest ogromne. Ma ono zwiększyć konkurencyjność rynku pracy.
Bardzo wiele osób dojeżdża do Wrocławia czy pod Wrocław, często do pracy, do Kobierzyc. Poświęcają na to wiele godzin w ciągu dnia. Tak naprawdę to są trzy, czasami cztery godziny, które mogliby spędzić z rodzinami, które mogliby spędzić w zupełnie inny sposób. W momencie, kiedy będziemy stawiali na przemysł właśnie tutaj w regionie, w momencie, kiedy strefa wałbrzyska będzie się rozwijała, a właśnie tak się dzieje, wówczas będziemy mogli mówić o zrównoważonym rozwoju, o zrównoważonym rozwoju południowej sudeckiej części z tą, no, dzisiaj bogatszą, wrocławsko-legnicko-miedziową, tak to nazwijmy.
Takich hal jak ta na Dolnym Śląsku ma powstać siedem, to pierwsza z nich.
Taki jest plan na południu Dolnego Śląska. Między innymi jedna z hal ma również powstać w moich rodzinnych Ząbkowicach, z czego się bardzo cieszę. Z tego co wiem, jest ogłoszony przetarg. Wkrótce ten przetarg zostanie rozstrzygnięty.
Korzystać z usług nowo powstałego gmachu mogą niemal wszystkie firmy z różnych gałęzi przemysłu.
Mielibyśmy problem z prowadzeniem tutaj przemysłu ultraciężkiego. Gdybyśmy mówili o wielotonowych obrabiarkach, tego typu rzeczy, z uwagi na nośność posadzek byłby to kłopot. Ale jeżeli mówimy o przemyśle od średniego, średnio ciężkiego przez taki klasyczny przemysł ciężki z obrabiarkami, nie ma problemu. Jeżeli mówimy o zwykłym składowaniu, też możemy to tutaj zrealizować. Z jednej strony hala jest dość odporna ogniowo, z drugiej strony posiada wytrzymałą infrastrukturę, z trzeciej strony posiada zdolność szybkiego i łatwego przezbrajania się. Przede wszystkim jest jednonawowa. Ściana, która nas dzieli, która znajduje się w tamtym kierunku, to jest ściana, która może zostać zdemontowana i wówczas cała hala, całe pięć tysięcy metrów staje się jedną powierzchnią.
Budowa hali produkcyjno-magazynowej kosztowała piętnaście milionów złotych. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.